Hej, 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 kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pakiet losów, wkład trzydzieści jeden złotych, każdy los w jednej sztuce. Zobaczymy, czy coś w tych losach będzie, czy nie. Na wstępie dodam, że ja po nagraniu wszystkie te losy sprawdzam, także jeżeli coś pomijam, pominę, to spokojnie nie wyrzucam. Zaczynam od pełnej skarbonki, mówię jeszcze przez nos, niestety. Szesnastki nie ma, trzydzieści jest, mamy dwa złote, dwadzieścia siedem i trzynaście nie ma. Także no, kurde, już jestem brudna. Szaleństwo, dwa złote. Mam nadzieję, że to nie koniec tych szalonych wygranych. Wszystko mi leci, masakra. Szybka kasa za dwa złote. No i lecimy, kart nie ma. Świnka jest, gwiazda jest, diamentu nie ma. Monetki są, ale żadnej linii nie mamy ani w pionie, ani w poziomie, ani na ukos. Także jest to pustak. Szybka piłka. Musimy minimum sześć symboli mieć. I co mamy? Worek. Aż jeden. Boisko, czy tam murawa. Dla mnie to jeden dzwon. I puchar. Puchar razy dwa. Czyli mamy ile? pięć. No, jednego symbolu zabrakło, żeby mieć zwrocik, także pusto. Teraz gorąca kasa za pięć złotych i szukamy. szesnaście. O, już widzę, jest szesnastka, także miło. dwadzieścia jeden. Nie widzę. dwadzieścia dwa. Nie widzę. dwadzieścia pięć. Też nie widzę. dwadzieścia siedem. Samo obok jak w zdrapkach dwadzieścia trzy. Dobrze się zaczęło i tyle. dwadzieścia tu widziałam. Ósemka. Nie ma. Dwójka. Nie widzę i dziesiątka tu widzę. Także sukces. Mamy pięć złociszy. Jak już się zwraca, to jest dobrze. Ok. pięć złotych jest. Krzyżóweczka za pięć złotych. Musimy mieć minimum trzy słowa, trzy słowa, trzy wyrazy, jak to tam woli. G. No szkoda, że tego A nie ma. U. N. N, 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 S. S, S, S. K.
Jeszcze tu jest K. O, i tutaj F. Wiecie, coś ślepemu po oczach, nie? X. Nie widzę D. Coś czuję, że tu chyba nic nie będzie. L. Jakaś kulawa ta krzyżówka. Okej. R. No, A nas zablokuje. W. Nie widzę J. Nie widzę I. T. M. E. Kurek nam się układa. Nike to jest drugie, czy tam Nike, jak to chce. H. I na koniec C. No i tak, zabrakło nam jednego, bo O nie ma i A. O i A nas zablokowało. Także puste dziadostwo. Teraz mamy słówka. No i oczywiście, żeby wygrać, musimy z liter ułożyć minimum trzy wyrazy. Iga. No już widzę, że G nie ma. Don. Mhm, na bogato. D też nie ma. Tragedia. Kuma. K, U, M, A. Nurt. N, U. Nie ma ry. No to zarąbiście. Kaktus. K, A, K, T, U, S. Jest. Husytyzm. Nie widzę H. Także nic tu nie ma. Ja to oczywiście sprawdzę. No już jestem różowa. Standardowo. Na koniec Vegas szukamy trzech identycznych symboli w danej grze. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Kurczę. Nie ma. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. O, już widzę trzy cytrynki. Ja pierdzielę. Tak. Czyli dyszka jest. Dobra, widzę, że mi to nie idzie normalnie. No i to było chyba na tyle. Czyli tu jest zwrocik, także miło, miło. Jak już najdroższy los się zwraca, to miło. Nic chyba nie pominęłam. Do podsumowania przejdźmy. Taki szybki odcinek, bo ja nie lubię przeciągać. Także Vegasik, zwrocik dyszka, gorąca kasa, zwrocik pięć złotych, no i pełna skarbonka, zwrocik dwa złote, czyli na trzydzieści jeden mamy siedemnaście.
Zawsze coś. Ostatnio lepiej powiem Wam te losy niż w zdrapkach. Zazwyczaj minimum jakiś tam, wiecie, zwrocik wpada. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.